Dobrym słowem, modlitwą i wspierał nas duchowo. Pod Twoją obronę
uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać.
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Zanim księdzu oddam mikrofon, będzie bardzo, bardzo potrzebny jest księdzu ten mikrofon, żeby z nami się podzielić słowem. Ale zanim to uczynię, to pragnę od naszej wspólnoty tutaj modlących przy krzyżu złożyć serdeczne życzenia. Jutro Wigilia, więc Pan Bóg się Boże Dziecię narodzi. Chcemy w drodze kapłańskiej, poprzez posługę codzienną, w każdym sercu napotkanym, ten Chrystus, który jutro obdaruje nas nowym życiem, by On w każdym sercu zaistniał. Księdzu potrzeba wiele, ale przede wszystkim naszej modlitwy, którą zawsze tutaj kierujemy w codziennych modlitwach. To może być ksiądz pewny, że za księdza i za wszystkich kapłanów posługujących na krakowskim przedmieściu, tutaj w centrum naszej stolicy, codziennie modlimy się, aby was Duch Święty nie opuszczał, byście zawsze mieli moc Jego i byście mieli dobre słowo, tak jak zawsze dla każdego z nas. A tak po ludzku życzymy zdrowia, wytrwałości w dążeniu do zwycięstwa Chrystusa Króla Polski. Życzymy radosnych świąt, przeżycia rodzinnego i wiele, wiele miłości od każdego człowieka.
Bóg zapłać za życzenia. Ja również życzę wszelkich łask od Dzieciątka Jezus Chrystus rodzi się w Betlejem. Bóg jest z nami, a my jesteśmy z Nim. Chcemy być z Nim. I ta jedność Boga z nami tworzy wspólnotę bożoludzką i międzyludzką. Chrystus nowonarodzony, a później Chrystus ukrzyżowany, krzyż Jezusa tutaj obecny w znaku krzyża pamięci, prawdy i nadziei jest wciąż znakiem wspólnoty. Jesteśmy razem. Oby ta wspólnota Nie tylko przetrwała, ale by rozszerzała się i była znakiem zwycięstwa dla naszej ojczyzny i innych narodów, bo do wszystkich ludzi, wszystkich narodów przychodzi Jezus Chrystus. Przynoszę opłatki, chcę je rozdać wszystkim i proszę, abyśmy się podzielili opłatkiem, uprzedzając Wigilię jutrzejszą i pojutrzejsze święto Bożego Narodzenia. To dzielenie się opłatkiem jest właśnie znakiem wspólnoty z Chrystusem Nowonarodzonym, wspólnoty między nami, bo tu jest z nami Chrystus, wspólnoty, która ma wymiar widzialny, widzimy siebie nawzajem, ale ma też wymiar niewidzialny. Chrystusa nie widzimy, a wiemy, że jest z nami. Matki Najświętszej nie widzimy, jest z nami. Świętego Józefa nie widzimy, a jest z nami. Błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki widzimy tu tylko na tej stule. No, ale przecież jest z nami, duchowo jest z nami obecny i nam błogosławi z nieba. I mocni tą wielkością właśnie ducha darowanego nam z góry, mocą z wysoka, chcemy w duchu radości właśnie opłatkiem się podzielić, więc teraz opłatki rozdam, następnie złożymy już sobie osobiste życzenia, po czym będzie modlitwa i moje błogosławieństwo. Tylko na początku różańca tutaj pozostanę, ale duchowo jestem z wszystkimi, którzy wytrwale, wiernie, odważnie modlą się w tym miejscu.
Ksiądz Stanisław będzie rozdawał opłatki, a my zaśpiewamy Pan blisko jest. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go. Pan blisko jest, w nim serca moc. Pan blisko jest, oczekuj Go.
Pani sercowe księdzu Małkowskim studiowała.
Pan blisko jest, w nim serca moc.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na jednym roku byliśmy z księdzem Małkowskim.
Nigdy, nigdy, nigdy się nie poddać krzyża wiary nie wolno nam
Nigdy, nigdy się nie poddać.
Oddać. Nigdy, nigdy, nigdy się nie poddać. Krzyża wiary nie wolno nam oddać. Nigdy, nigdy, nigdy się nie poddać. Krzyża wiary nie wolno nam oddać. Nigdy.
Maryjo, gwiazdo
ewangelizacji, prowadź nas, prowadź Radio Maryja i bądź jego opiekunką. Maryjo, gwiazdo ewangelizacji, prowadź nas, prowadź Radio Maryja i bądź jego opiekunką.
Maryjo,
gwiazdo ewangelizacji, prowadź nas, prowadź Radio Maryja
i bądź jego opiekunką.
Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciche błagania ku niebu ślę, Twojego przyjścia czeka świat cały,
Hortensja! Dzień dobry! Daj kawałek opłatka.
Cześć, cześć.
sercem gorącym przyzywam Cię.
Narodowcu, proszę. Wesołych świąt życzę Tobie.
Powiedz coś przez telewizję narodową dla wszystkich naszych telewidzów.
Spójrz tęskniony na tej ziemi, przybądź Jezu, pociesz
No, życzę Wam, żeby tak jak Pan Jezus malutki rodzi się z nadzieją, tak żebyście wy mieli nadzieję, że Polska będzie Polską.
Słuchaj, jest pomysł, żeby z krzyżami przychodzić na Euro 2012, żeby wszyscy kibice z całej Europy widzieli jeszcze, że jest prawdziwa Europa.
nas. Szczerze kochać Cię będziemy.
Co ty, skomentuj to.
Przyjdź, o Jezu,
No, bardzo mi się to podoba, bo my musimy
Głośniej.
pociesz nas.
pokazać, że krzyż to jest podstawa Polski.
Europy.
Usłysz,
No
Europy.
Maryjo, głos Twoich dzieci, Tyś naszą Matką na
Europy dobrze, ale Polska to Europa. No, Europa bez Polski nie istnieje, czyli najważniejsza jest Polska.
Ano,
Bóg zapłać.
każdy dzień.
<laughs> Hortensja dla Telewizji Narodowej.
Podaj nam słońce, które rozświeci grzechu i błędu straszliwy cień.
Dzień dobry. Proszę pani, jest pomysł, żeby krzyże przynosić na mecze, na Euro 2012. Mówił właśnie o tym dzisiaj ksiądz Małkowski. Proszę to skomentować.
Spójrz tęskniony na tej ziemi, daj nam Zbawcę, Dziecię Twe.
Ja ten opłatek za pośrednictwem Telewizji Narodowej, tego miejsca, Krakowskiego Przedmieścia i okoliczności Krzyża kieruję pod adresem wszystkich ludzi dobrej woli.
My dla Niego żyć pragniemy, Jemu damy serca swe.
Kochani, my życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Bożego Narodzenia 2011 roku. To się działo za Kwiryniusza i powtarza się w tej chwili.
Spójrz tęskniony na tej ziemi.
Tutaj się rodzi dobro, tu się rodzi